Podobno komuś bardzo nie pasuje, że na profilu X-owym Jack Strong pojawiają się przecieki o złych rzeczach dziejących się w polskim rządzie. Nie mam pojęcia, kto przekazuje te informacje, czy to jest jedna osoba, kilka, kilkanaście, a może to nawet któryś z ministrów. Czy to dobra robota, czy zła? Czy jeżeli przyjaciel prosi nas w tajemnicy o zachowaniu spraw, które są groźne dla jego życia, czy nas wtedy tajemnica obowiązuje? Nie. Wtedy, kiedy można ratować komuś zdrowie i życie, tajemnica nie obowiązuje. Wtedy, kiedy można ratować własne państwo, tajemnica nie obowiązuje. Wiedział o tym świetnie pułkownik Kukliński. Poniósł za to wysoką cenę, ale ratował ojczyznę. Paradoksalnie, może nawet dla tego rządu jest korzystnie, że złe rzeczy wypływają na zewnątrz. Czemu? By nie rozpędzał się za daleko. No i taka mała zasada. Milczenie nie zawsze jest złotem. W niektórych sytuacjach milczenie jest po prostu winą. To tyle. Wszystkiego dobrego. Pa.